Kilkanaście lat temu praktycznie braliśmy udział tylko i wyłącznie w gaszeniu pożarów. W tej chwili wachlarz naszej działalności, interwencji, jaki wykonujemy, jest praktycznie nieograniczony. Ja czasami się śmieję, oczywiście to jest humoreska, że nie odbieramy tylko porodów, ale myślę, że gdyby przyszło się zmienić z takim wyzwaniem, to chyba nie mielibyśmy problemu, dlatego że większość z nas jest przeszkolona w zakresie kwalifikowanej pierwszej pomocy i to też w jakimś sensie <laughs> nas upoważnia do takiego twierdzenia. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że oprócz tego, że oczywiście jest pełna synergia z władzami województwa, z władzami samorządowymi, które nie żałują tych pieniędzy, no my jeszcze pozyskujemy środki finansowe przede wszystkim z kopalni, jaką jest Regionalny Program Operacyjny. Stąd pojawiają się nowe samochody, stąd zintegrowane stanowiska, stąd kamery termowizyjne, stąd lada moment termomodernizacja tego obiektu, także cały czas nie siedzimy bezczynnie, tylko pozyskujemy, poszukujemy, bo tak jak powiedziałem, czasy, ludzie i wyzwania się zmieniły, no i nie można stać bezczynnie. Tu jest akurat w przypadku garnizonu wieluńskiego dobra sytuacja, bo to są ludzie niezwykle dynamiczni, niezwykle aktywni, mają dobrego szefa i on wie, co stanowi o tych priorytetach i co stanowi o najpilniejszych potrzebach. Ja dzisiaj nie bez kozery mówiłem o tym, że widziałem piękną fotografię z 28 roku, ale proszę zobaczyć, jak to spektrum działalności się zmieniło. Dzisiaj to już jest nowoczesność, technika, technologia gaszenia, czy technologia odpowiednia prowadzenia działań ratowniczych, inne wymogi, no i też pewien potencjał intelektualny, bez których no nie da rady tych skutków, zagrożeń miejscowych czy innych likwidować.